Przed nami siedemset dwudziesty trzeci odcinek serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Elvira nie potrafi odnaleźć się w rzeczywistości bez Simona. Dostaje ataku szału i błaga o widzenie z ukochanym, który jednak pozostaje twardy. Tymczasem zjawia się ojciec Elwiry, który opowiada własną wersję zdarzeń. Odcinek siedemset dwudziestego trzeciego serialu Akacjowa trzydzieści osiem w piątek, dziesiątego października, Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek siedemset dwudziesty trzeci w piątek, dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzina osiemnastej czterdzieści w T V P jeden. Co się wydarzy w nadchodzącym odcinku serialu Akacjowa trzydzieści osiem? Streszczenie siedemset dwudziestego trzeciego odcinka serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Elvira próbuje dowiedzieć się, dlaczego Simon poślubił Adelę. Dostaje ataku szału, błaga o spotkanie z ukochanym, ale on nie wie, czy powinien z nią rozmawiać. Stwierdza również, że kocha dwie kobiety, Elwirę i Adelę. Antonito dostaje pracę jako stajenny, ale zwalnia się po kilku godzinach. Jego ojciec stwierdza, że nie ma przyszłości z Lolitą. Pokojówka słyszy to i załamuje się. Tymczasem zjawia się ojciec Elwiry, który próbuje przekonać wszystkich, że jego córka rozmyśliła się co do ślubu z Simonem i chciała uciec z Burakiem.